Cześć, witam Was na moim kanale, z tej strony Shirru, a to jest siódmy odcinek Maskarady, do którego zapraszam. Dobra, e, zdobyliśmy super magiczny kamień, idealny do puszczania kaczek. E, wydobyliśmy go z um, utopca nad młynem. Tak więc myślę, że teraz będziemy mogli się już chyba przeteleportować. Um, przeteleportujemy się um, pod bramę. Okej, a raczej do domu alchemiczki.
Pomocy!
Okej, wychodzimy. Dobra, ogólnie ostatnio e, ktoś przypomniał, przypomniał mi o pewnym patencie, o którym kompletnie zapomniałam, mianowicie o trzymaniu alta przy bieganiu, bo podświetla to wszystkie możliwe do zebrania przedmioty. Um, no i ponoć ominęłam już kilka um, przedmiotów związanych z zadaniem Kult Bestii. Dlatego tak tutaj rozglądam się po tych domach, żeby sprawdzić, czy przypadkiem czegoś nie przeoczyłam. A podejrzewam, że faktycznie tak jest, skoro żadne kroki na razie nie zostały przeze mnie poczynione, co chodzi o to zadanie. Okej. Dobra, jeszcze przewińmy sobie szybko. Zamknięte, zamknięte. Okej. Tutaj chyba nie można było wejść, ale jeszcze sprawdzę. Okej, zamknięte. Tutaj też. Lecimy. Yy, tutaj chyba była chata Bereniki, tak więc yy, podbiegniemy do niej, żeby się po prostu kimnąć.
Za dużo przesiaduję w domu.
To tak jak ja. Dobra, rozdamy sobie jeszcze te dwa talenty. Stwierdziłam, że to w sumie bez sensu je trzymać. Ani się zastanawiać, bo i tak prawdopodobnie z nich nie skorzystamy, więc właduję w co tam, w co tam jest i tyle.
Dobra, i tutaj zaraz będzie magiczny myk. Właśnie w tym momencie e, nastąpiło zmontowanie dwóch różnych odcink- e, odcinków, dwóch różnych filmów. Z tego powodu, że jest to już piąty raz. Piąty, kiedy nagrywam ten cholerny odcinek. I za każdym razem szło coś nie tak. Cały czas wywalało mi grę do pulpitu, kiedy wychodziłam z pomieszczeń. Więc yy, co jakiś czas będę faktycznie robić save'y, w razie czego gdyby znowu wywaliło mi grę, żebym mogła to skleić tak jak przed chwilą.
Chłop z karawany.
Yy, bo byłam już naprawdę po prostu na skraju wytrzymałości. Bo praktycznie odkąd wróciłam z uniwerku dzisiaj, yy, cały dzień poświęciłam na to ścierwo. I cała moja praca poszła w pizdu. Nawet nie wiecie, jaka byłam i trochę nadal jestem wściekła. I co najlepsze... Dobra, jeszcze tutaj zerknijmy. Albo nie. To, co jest najlepsze, to powiem wam na końcu odcinka, o ile nie zapomnę. Mam nadzieję, że nie zapomnę. Bo to będzie zbyt śmieszne teraz. W sensie takie, nie wiem, dziwne. Dobra. Biegniemy dalej. Ja już tak nie do końca jestem chętna do zwiedzania domów przez ten dziwny problem, który występuje. Nie chcę po raz szósty nagrywać tego odcinka, naprawdę. Trudno, no, no najwyżej nie wiem. Nie zrobię tego questa, no. Bo inaczej chyba nie uda mi się w ogóle tego gameplaya dokończyć.
Czego? Idź stąd, nie przeszkadzaj.
Cały czas nie wiem, po co ci bandyci tam stoją, no ale dobra. Któregoś razu, jak będę miała taką luźniejszą chwilę, będę się nudzić, wejdę sobie i poczyka- poczytam te opisy postaci. Jestem ciekawa, co tam ciekawego można o nich przeczytać. Tu coś też nic. Okej. Na właśnie tym ekranie ładowania. Jak nie słychać było muzyki, to ja już wiem, że wyrzuca mi grę i zaraz wszystko padnie. Także póki jest y, muzyczka przy tym ekranie, jest dobrze.
Dobra, podbiegniemy myślę jeszcze do mm, karczmy. Zobaczymy, może mm, będziemy mogli jeszcze z kimś porozmawiać. Mam na myśli tutaj jakieś dialogi, yy, których, do których wcześniej nie mieliśmy dostępu.
Czyli wszystko gra?
O, Figin. Dobra, on ostatnio mówił... A, to może najpierw z Laurą jeszcze zagadamy.
Eee. Tak, Geralt?
Bywaj.
Albo i nie. No dobra. To zaraz wrócimy do Figina. Tylko jeszcze ogarniemy karczmę.
Nieprzyjemnie.
Zabójstwo.
Tak.
Po co tu jeszcze siedzimy?
Bywaj.
Trzeba nam jechać dalej.
Pani karczmareczka.
Znasz
Leander mówi, że mamy tu jeszcze być, póki sprawa nie zostanie wyjaśniona.
Mm.
Ale co tu
Co byś chciał usłyszeć?
Jestem wiedźminem, nie poetą.
wyjaśnić, skoro wszystko...
miłość?
Nie, Sena.
Mm.
Mm, to dobrze czy niedobrze?
Czy ktoś... Jestem już prawie pewna.
Okej, czyli chyba dobrze.
Jeszcze tylko jeden drobiazg.
Słucham.
Już nie jest, już nie.
Przedstawiałam ci się. Jestem cię...
No to akurat pamiętam.
Rejt.
Kolejny plus. Przyjdź do mnie, jak tylko będziesz gotowy. Je...
Słucham.
Jeśli zgadniesz, ile razy w ciągu naszych rozmów zaplusowałeś, będę twoja.
No nie. No to... No to nie będziesz moja. Bo po prostu nie pamiętam, no. Masakra. No nie liczyłam tego, nie sądziłam, że to będzie jakkolwiek potrzebne czy istotne. Nic na to nie wskazywało. No nie wiem, no zostaje mi tylko strzelać, no bo co?
Sześć.
A, Wiedźminie. Tak.
No to mo...
Nie, Geralt.
Szkoda.
Aha, no...
Nieprzyjemnie się zrobiło.
Nie będę komentować twoich zasad.
Tak.
Bywaj.
Hmm.
Ale co tu wyjaśniać, skoro wszystko jasne? Niech sobie straż miejska łapie
Dobra, zapiszę w razie czego, żeby mnie nie wywaliło. W sensie, żeby się zabezpieczyć przed wywaleniem.
Tak.
A właśnie, my mogliśmy z
By.
Owocne.
tobą... Yy, z tobą pić. Mamy, mamy wino.
No.
Napiję.
No to za ojczyznę.
Drugi. I trzeci. Kurde. I czwarty. Nie no, weź mnie nie strasz, starczy mi? Dobra. Starczy, okej. Idealnie.
Słuchaj, Geralt, od razu widać, że swój z ciebie chłop. Chciałem ci powiedzieć, że to całe, całe pieprzenie z pokutą, z wiecznym ogniem, to jeden wielki, wielki przekręt. Tak naprawdę sram na wieczny ogień i, i idę do Nowigradu się zabawić. Tam burdel na burdelu stoi, a na tym burdelu jeszcze jeden burdel.
Zyskałeś w moich oczach.
Bo wiesz, mam ciężkie życie.
Mów dalej, chętnie posłucham.
Ojciec kazał mi pod karą, karą wydziedziczenia poślubić Esmeraldę, bo była bogata. Pieprzony dziadyga. Kochałem inną. Ona mnie jednak nie chciała. Poszła do syna kowala. Od tego czasu... Od tego czasu wiem, że wszystkie kobiety to... To kurwy. Tak, Geralt, każda. Dlatego wolę dobrze zapłacić za miłość w burdelu, bo wiem, za co płacę i wiem, czego oczekuję. A ta moja Esmeralda, paskudna baba. Dziwię się lustrom, że nie pękają, jak ją widzą. Ona miała kasę, a ojciec pazerny był. I musiałem powiększyć majątek, albo wywaliłby mnie z domu, na ulicę. Dlatego wkręciłem Meandrowi, że pokuty szukam, że do kaplicy się udaję, bo przecież, przecież nie powiem mu, że na przechędożenie całorocznego majątku idę. Jak zresztą co rok. Muszę, Geralt, muszę.
Rozumiem.
Geralt, nie wydaj mnie Meandrowi.
Okej, ale to kobiety są kurwami, nie?
Ja nie wynająłem straży.
Luz. Luz, luz.
Szkoda mi było kasy, teraz za nią mogę w Nowigradzie więcej podupczyć. A on może mnie zostawić. Nie chcę iść do Nowigradu sam. Bandyci są i potwory. Jednak najbardziej obawiam się bandytów. Mam mały interes na boku, a oni w ten interes weszli, no i jak tylko zobaczą, że się ich boję, to koniec ze mną. Nie wydasz mnie Meandrowi?
Nie ma sprawy, też lubię czasem dobrze się zabawić.
<laughs>
A teraz powiedz mi, kto zabił
Nie wiem. Mówią, że Doppler. Ja nie jestem pewny. Nie pamiętam tego wieczoru.
To ty zabiłeś tego człowieka? Miałeś powód, mógł pożyczyć ci pieniądze, nie chciałeś oddać, by mieć więcej na, jak to ująłeś, dupczenie. Albo na twoje lewe interesiki.
Nie, kłamiesz. Ja... Ja nie. Nie jestem dobrym człowiekiem, ale nie mógłbym zabić. Uwierz mi. Naprawdę. Proszę, ja nie mam żadnego alibi, ale ja nie zabiłem bankiera.
Nie mam żadnych dowodów, że to zrobiłeś, ale to nie...
Trochę mi w głowie szumi.
Mhm. Dobra, coś... O, właśnie. W komentarzach była podpowiedź, żeby chodzić bokiem. Bardzo za to dziękuję. Faktycznie się sprawdza. Teraz jakoś tak musimy się tylko ustawić. O, dobra. Trochę jakby Geralt tańczył. Dobra, dotarliśmy.
Witam, życzę.
O, do tego usługiwania cały dzień.
W czym?
Bywa.
Okej, ty nic mi nowego nie powiesz.
No to szkoda.
Nie.
No to narka. Jakoś bardzo nie płaczę z tego powodu. No, zawsze starałam się kolekcjonować karty miłosne.
Bywa.
No ale korona mi z głowy nie spadnie, jeśli tej nie będę miała.
Moja głowa.
Ty też, ale ciekawe rzeczy opowiadałeś.
Choć fajnie by było wam pokazać, no bo włożono w to trud, żeby były nowe
Ja? A jakie to rzeczy opowiada?
Różne, ciekawe.
karty.
Przestań mi tu pierdolić jakimiś epitetami, tylko powiedz kulturalnie, co gadałem po pijaku.
Czemu się tak denerwujesz? Masz coś do ukrycia?
A nawet jeśli, to co?
Spokojnie, tylko żartowałem.
Ja...
A, różne...
W co, jak co, ale w takie pierdoły nie uwierzę. Każdy wie, że przepicie Wiedźmina to prawie cud, te wszystkie... No co tak milczysz? Myślałeś, że nie wiedziałem?
Nic wielkiego, wspominałeś coś o rodzinie, Mahakamie.
Dobrze, to
No i zagubionej korespondencji.
No to kurwa teraz leżę. Niech mnie psychę dożą, jeżeli cały skarb nie pójdzie się jebać.
Spokojnie, Nik.
Znałem już takich jak ty. Wszyscy prędzej czy później w chuja mnie zrobili. Nie dam się więcej bezkarnie ochędożyć z pieniędzy.
Figin, przecież znasz mnie. Nigdy bym cię nie oszukał. Jestem...
Nie wiem, żeby kupić lepszy miecz?
No tak, to jest rozsądny argument.
Znacie Geralt od kilku dni, także...
Więc prowadź mnie do skarbu albo utnę ci głowę. Przecież nie zrobiłbym ci tego.
Wiem, żebyś nie zrobił. Jesteś za krótki w gaciach, żeby mierzyć się ze mną. <laughs> No dobra, widzę, że może mógłbyś mi pomóc w jednej sprawie.
No na pewno.
Opowiadaj.
Jak pewnie kurwa już wiesz, koresponduję z rodziną. Ostatnio dostałem list, że gdzieś na Podgrodziu dawno temu został pochowany be... Podobno pomagał dogadywać się między ludźmi a kurwa elfami. Kiedy zginął, obie rasy dały mu hojne dary. Oczywiście jako członek rodu według starej tradycji mam do nich prawo.
Oczywiście.
W każdym razie w następnym liście mieli mi przesłać jakieś wskazówki, jak dostać się do skarbca, to znaczy do grobu mojego przodka. Ale kiedy stawiałem się w umówionym miejscu koło gaju druidów, goniec nie pojawił się. Mało tego, widziano go na Podgrodziu, gdy wypytywał o drogę do krypty, tam był widziany po raz ostatni.
Goniec chyba spróbował odczytać list i wyruszył do miejsca, gdzie może być skarb. I przepadł tam, razem z listem. Skądś znam już taką historię.
To bardzo dobrze, łatwiej ci będzie wykonać, to znaczy pomóc mi w odzyskaniu, psiamać, listu.
Dobrze, zróbmy to od razu. Daj mi chwilę na przygotowanie się i idziemy na poszukiwania.
Wiedziałem, że z ciebie kurwa konkretny chłop. Cały czas powtarzam, że jesteś prawie jak krasnolud. Czekam przy krypcie, kiedy będziesz gotowy.
No dobra, o. Prawie byśmy przegapili questa. Gdyby nie to, że mi się przypomniało, że mm, możemy przecież z nim jeszcze porozmawiać. Mm, dobra, jest tutaj.
Po co mi to było?
Co się stało? Coś tak posmutniał.
Napisałem do niej piękny list. Wyznałem jej swoje uczucia, a ona, a ona, ona mnie wyśmiała.
Kto?
Laura powiedziała, że...
Co takiego ci powiedziała?
Że co ja sobie wyobrażam, że ona odda się komuś, kto nie śmierdzi groszem, a za to śmierdzi końskim łajnem? Ona myśli tylko o pieniądzach i kogo z nich oskubać. Zadaje się tylko z bogatymi, łasi się do nich. Jej marzeniem jest, by szybko się wzbogacić i pławić się w stosach orenów. Cholera, po co ja się w niej zakochiwałem?
Czas leczy wszystkie rany, te miłosne również.
Łatwo ci mówić.
To może od razu zagadajmy w sumie z Laurą.
Bywaj.
Aha. No przynajmniej nie mam już wątpliwości.
Myślę, że jeszcze zanim się spotkamy z Figinem, pobiegniemy sobie mm, do Sary i Iana i sprawdzimy, czy przypadkiem też nie odblokowały się może jakieś nowe opcje dialogowe. Tak, wiem, że się odblokowały, bo przechodzę ten odcinek szósty raz. Okej, teraz zafunduję wam małą dramę.
Witaj, Ge...
Opowiedz mi o iskiernikach.
Ciężko mi cokolwiek o nich powiedzieć. Pojawiły się niedawno w tych okolicach. Kilka miesięcy temu. Dziwne są te zioła, czuć od nich magię.
Jeszcze nie teraz.
Magię?
Tak, jak od żadnej innej rośliny. Ostatnio w okolicy widziano nawet jakiegoś czarodzieja. Szwendał się trochę w pobliżu większych skupisk iskierników. Ponoć wyciągał przed siebie ręce i mruczał coś pod nosem. Nawiedzony trochę się wydawał. Napchał do swojej torby tyle kwiatów, ile zdołał i odszedł.
Ciekawe.
To samo powiedziała moja mama. Kazała mi pójść i zerwać kilka. Najwięcej rośnie niedaleko chatki, w której mieszkała wiedźma. Mama dużo ostatnio czasu spędza przy tych kwiatach. Jak dotąd jednak nie znalazła żadnych leczniczych właściwości.
A co ty o nich sądzisz?
Są ładne. Podoba mi się szczególnie ich ognisty kolor. Widziałeś kiedyś iskierniki podczas mocnego wiatru?
Nie widziałem.
Całe skupisko iskierników wygląda, jakby płonęło. <laughs> Początkowo prowadziło to do wielu śmiesznych sytuacji.
Na przykład jakich?
Ludzie biegali wszędzie i krzyczeli w niebo głosy gore, gore! Pamiętali jeszcze pożar Wyzimy. Trudno zapomnieć coś takiego. Pamiętam, jak siedziałem schowany w krzakach i patrzyłem, jak miasto płonie.
Spokojnie, Ian. To było dawno.
Wiem, staram się nie myśleć, ale te krzyki ludzi, takie nieludzkie, takie zwierzęce.
Drama time.
Kontynuuj.
Widziałem, jak elfy wyciągnęły jakiegoś mężczyznę schowanego w stodole, a, a potem rozcięły mu brzuch. Tak po prostu, bo był człowiekiem. Przychodził czasem do nas, do taty, pograć w kości. Jak można zabić człowieka? Jak można zrobić to bez powodu? Byłem tak zły na siebie, taki bezsilny. Chciałem się ruszyć, zrobić coś. Zatrzymała mnie jakaś ręka. Odwróciłem się, to był wujek Efrem. Cały spocony i okopcony. Wyprowadził mnie później stamtąd, z tego piekła. Obiecałem sobie wówczas, że nigdy, choćby nie wiem co, nie będę stał spokojnie i patrzył, jak zabija się niewinnych ludzi. Kilka dni później, gdy wszystko się uspokoiło, pochowaliśmy tego mężczyznę razem z wujkiem. Przynajmniej tyle.
Neutralność bywa niewdzięczna, Ian. Sam coś o tym wiem.
Gdzie jest tata?
Dobra, mm, jeszcze
Opowiedz
Ciężko...
przegadajmy tą drugą opcję.
ma ciekawe, a nie na przykład spokojnie.
Cały... Wiem.
Powiedz mi lepiej coś więcej o tych iskiernikach.
Sam nie za wiele wiem. Mama często skrobie jakieś notatki, może w nich znajdziesz coś więcej.
Chętnie je przejrzę, o ile twoja mama mi na to pozwoli. Jest trochę niemiła.
Wiesz, Geralt, ona właśnie taka jest dla obcych.
Trochę to mało powiedziane.
Gdybyś lepiej ją poznał, zmieniłbyś zdanie.
Okej. To zerknijmy na te notatki. Okej, tu nigdzie nic nie ma. Może trzeba pogadać. A może nie.
Bywaj.
Mm. W sumie sprzedajmy jej kilka iskierników. Bo w sumie mamy ich sporo całkiem. Nie będę też szaleć, bo nie pamiętam, ile było potrzebne do questa. No a co z notatkami?
Muszę czasem ugryźć się w język, bo klienci pouciekają.
No nie ma, ewidentnie. No dobra.
Bywaj.
Okej. Tu nigdzie nic nie ma. A tutaj? Też nic. Okej. No to lecimy do Figina. Jak tak sobie tuptamy, to w sumie przypomnę jeszcze o stronie Wiedźmin Maskarada na Facebooku. Zachęcam do zaglądnięcia, do polubienia, do śledzenia. Warto. Dzielcie się też swoimi opiniami, spostrzeżeniami, uwagami, komentarzami. Naprawdę warto, bo twórcy wiele wysiłków w to włożyli i warto by było w ten sposób się im odwdzięczyć. Myślę, że jak dla każdego twórcy chyba nie ma większej nagrody niż satysfakcja z zainteresowania dziełem, z feedbacku, więc serio zapraszam i zachęcam.
Dobra, i myślę, że teraz wam powiem, bo już się zbliżamy do końca, e, że za tym piątym czy szóstym, już nawet nie pamiętam, razem, e, przy nagrywaniu tego odcinka, okazało się, że coś jest nie tak z moim nagraniem. Bo raz, że było kiepskie, dwa, że nagrały się tylko trzy minuty, reszta nagrania wyparowała. Myślałam, że wyrwę sobie wszystkie włosy z głowy i rozwalę sprzęt o ścianę. Także w tym momencie oglądam nagrany odcinek i komentuję oglądając go. <laughs> Także no, bawię się nieźle.
Chodźmy.
Lepiej będzie, jak pójdę sam. Jak odzyskam przesyłkę, to przyjdę do ciebie.
Uważasz, że krasnolud nie poradzi sobie z zabiciem paru bestii? Uważasz, że jesteś taki dobry? Ja ci już pokażę.
Spokojnie, chodziło mi o to, że lepiej będzie, jak zostaniesz tutaj i nie będziesz wzbudzał żadnych podejrzeń wyprawami z Wiedźminem po jaskiniach. Jeszcze ktoś się domyśli, że szukasz grobu pełnego skarbów.
Tak, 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 Geralt, masz rację. Lepiej już idź, bo ktoś się czegoś dowie.
No bo tak, każda wizyta w jaskini to poszukiwania skarbu pradawnych przodków.
Póki nie zdobędziesz listu, lepiej się nawet nie pokazuj wokół mnie.
Bywaj.
Zapomniałam, przecież sama tak robię.
Męczący dzień.
No dobra. Mm, kompletnie nie wiem, która jest godzina, bo nie spojrzałam na zegarek, gdy zaczęłam nagrywać. Tak więc myślę, że będziemy już kończyć po prostu. Jeszcze tak zerknę. Mm, no, trzeba już kończyć. Dobra, nie będę ryzykować. Lepiej niech materiał trwa mniej niż więcej. Okej, no to co? Bardzo wam wszystkim za dzisiaj dziękuję. Zachęcam do komentowania, łapki w górę, suba i przypominam o nowym e, tle na moim kanale. Zerknijcie i napiszcie, jak się podoba. Także dzięki wam za dzisiaj. Cześć!